Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Królewskiego. Jak widzicie, tutaj mamy naszą Emilię, naszego Henryka i naszego małego Mehmeda, Mehmeta. Tak, także to jest nasza początkowa rodzina. Mamy tutaj jeszcze kogo? Naszego oczywiście służącego. Tutaj stoi, uśmiecha się. On jeszcze nie wie, ile tutaj roślin z tyłu na niego czeka. Nie, no w sumie wszystkie podlane, także <laughs> na razie się cieszy. Okej, więc gramy dalej i co ostatnio tutaj jeszcze było? Niestety już przestałam nagrywać, kiedy wskoczył mi taki komunikat, że ten nasz służący mówi, że jest mu przykro, że nie zapłaciliśmy mu za, no, za pracę, bla bla bla. I w każdym razie, że dostanie nam to doliczone do następnego jego rachunku, a jeżeli nie zapłacimy, no to niestety on się będzie musiał od nas zwolnić, także no mamy teraz zero simolonów na koncie, tak się wycyckaliśmy po prostu, więc myślę, że musimy trochę tutaj sobie, wiecie, coś tutaj jeszcze porobić. Wiem, że Henryk niedługo idzie do, do pracy, ale musimy sobie co zrobić? Zajść w kolejną ciążę, ponieważ nasza królewska rodzina musi mieć osiem dzieci. Więc póki co będziemy starać się o dziecko. Nie można robić, przypominam, bara bara, jedynie starać się o dziecko za każdym razem w całej serii. Znaczy chyba później można, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie wszystkie zasady wszystkich generacji są oczywiście w opisie, podany jest tam link, bo w opisie by się nie zmieściły. Także na razie tutaj sobie wchodzą pod kołdrę. Mam nadzieję, że się uda to zrobić przed, przed czym? Przed wyjściem do pracy, tak. Także zaraz sobie szybko tutaj pójdziemy zrobić test ciążowy. A później właśnie musimy trochę tej kasy zarobić, także Emilia, myślę, ze dwa obrazki szczeli, może coś pozbiera. Czy są jakieś plony? Słuchajcie, plonów na razie żadnych, chociaż roślin mamy mnóstwo. Także cały czas y, musimy do przodu z tymi pieniędzmi, bo powiem Wam, że żeśmy ostatnio wszystko wydali na ten pokoik dla małego naszego dzidziusia. Także tak on właśnie wygląda. Chcę jeszcze dokupić tą małą komodę, która tam była. Y, już skończyliście? O, widzę, że już jest prawie. O, czekam na fajerwerki. Nie, nie było. Tablica powiadomień jest pełna. Okej, chodź tutaj, Emilia. Nie, nie możemy zrobić, bo nie mamy hajsu. To sobie sprzedamy jedną żabę, słuchajcie. Także teraz już mamy. Chodź, zrób test ciążowy. W ogóle to właśnie kliknę, żeby tą żabę rozmnożyła. I Henryk też rozmnażaj żabę. Tak? Czy jest w ciąży? Tak, udało się. Wow, ale fajnie. Już tak szybko nam się to udało. Genialnie. Tylko mam nadzieję, że ona za bardzo przez to nie utyje. A słuchajcie, też nie możemy tak robić dziecko za dzieckiem, dziecko za dzieckiem, dlatego że yy, oni, pamiętajcie, muszą zajść, znaleźć sobie partnerkę. Ta partnerka się do nas musi wprowadzić, musi zajść w ciążę i później dopiero wyprowadzają się dalej w świat. No, właśnie tak. Także nie możemy sobie zawalić domu dziećmi, bo byśmy się z tego nie wygrzebali. Okej, Henryk, pokaż mi się, czy tobie się coś chce, ponieważ ty musisz być mega wypoczęty. Nie chce ci się za bardzo, więc trochę nam pomożesz. Tutaj widzę, że jest zawsze jakiś plon. Tutaj są też takie skałki, co zawsze, więc kop tę skałkę. Tu też jakiś plon. Tu kolejna skałka.
I chyba tyle, słuchajcie, tutaj jest takich rzeczy. Tu są jeszcze zawsze jakieś plony, tu truskawki, ale truskawek się boję. To lwia paszcza. Kto tam... Aha, to Henryk, Boże, wystraszyłam się, kto tam tak biegnie, a to on. Yy, dobra, a teraz Emilia. Ty, Emilia, nic nie robisz, nudzisz się, to tutaj chodź, będziesz malowała obraz. Nasz służący. Gdzie jest nasz służący? Przepraszam. Co się z nim stało? Zaginął nasz służący. Chyba się zwolnił, czy co? Nie mówcie, że tak się stało. Nie ma go nigdzie. <laughs> Nie, no po prostu szok. A jest, gdzieś była, ja go nie widziałam. Dobra, już miałam stracha, że się zwolnił, a już go polubiłam, słuchajcie. Przyszedł do naszego dzidziusia, ale dzidziuś nic nie chce. To Henryk, ty posprzedajesz wszystko, co masz, w razie gdyby on chciał tam, wiesz, te pieniądze wcześniej. Kapsułę też sprzedamy. To tak się przyczepiłaś do mnie. O, już. Henryk już wraca. Sprzedajemy kapsułę. Chciałam jeszcze przypomnieć, że na nas wisi obowiązek spłaty kredytu na dom, na mury. trzydzieści tysięcy simolonów, które dostaliśmy. Więc no, powiem wam, że trochę z tą kasą nam idzie tak na bakier, ale może się odkujemy dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Myślę, że Emilia tutaj szczeli z pięć obrazków, plony zbierzemy i będziemy już wtedy, wiecie, no już nieco ustawieni. Nasz właśnie tutaj służba przyszedł podlewać, bo widzę, że tutaj powoli coś tutaj brakuje podlania, ale plonów niestety nie mamy. Zobaczymy, czy można coś ewoluować. O, tutaj można tą pierwszą roślinkę, drugą, trzecią, czwartą, piątą i dalej już chyba nie można, bo te już chyba były, z tego co pamiętam, a nie, ta jeszcze nie była. Właśnie ukończyła arcydzieło, ale to już przybiegła, więc... A to już chyba klikałam. O, widzicie, pięknie, jak wszystkie poewoluuje, to będziemy po prostu mieć droższe roślinki, także super. No i reszty się już chyba niestety nie będzie dało. Yy, Henryk poszedł do pracy, tak, tak, tak i... I zobaczymy ten obraz, za ile ci się udało namalować. Za dwa tysiące czterysta czterdzieści sześć, o mój Jezu, genialnie i to było na podstawie zdjęcia, więc myślę, że teraz sobie też taki zrobimy. Wow, no i zobaczcie, jest bogactwo. Kupimy sobie krzesła do jadalni, chyba, <laughs> tak, tak myślę. I co sobie jeszcze za to kupimy, to na razie nie wiem, ale jestem po prostu w szoku. Pisa- pytaliście mnie też w komentarzach, czy kupię tutaj jakąś roślinkę, czy coś do naszego tutaj służącego, żeby nie miał tak smutno w pokoju, więc tak, coś mu tutaj kupimy, jakiegoś ładnego kwiatuszka, tylko właśnie nie wiem gdzie, tutaj może w kącie gdzieś, albo taką, o, taką jakąś lekką, nie wiem co to jest, taka palma trochę, tylko zobaczymy, czy jest brązowa doniczka, o, jest taka, więc dokupiłam tutaj jeszcze ten taki mały dywanik, tego właśnie kwiata i coś bym tutaj jeszcze mu dokupiła, tak powiem wam, mam do niego takie pozytywne uczucia, bo ona bardzo dużo pomaga, ale tak naprawdę nie wiem co, jakąś taką mini komodę może, ta by była fajna. O, słuchajcie, te komody Te komody to sobie chyba kupimy tutaj do naszej sypialni, czy gdzieś. No idealne by były, tylko gdzie my ją wciśniemy? Może tutaj. Mm, to by było piękne. Czy to jest z nowego dodatku? Nie. To jest z normalnego dodatku? Nie wiem, ja tego w ogóle nie kojarzę. To na pewno chcę kupić do pokoju dziecięcego jeszcze. Dobra, dobra, wychodzę z tego już tego, tego trybu. Sprzedać do galerii oczywiście, że sprzedajemy. Tak, słuchajcie, wow. Teraz to jest super. Festiwal harców. Nie, na podstawie zdjęcia duży. Tylko co my tu sfotografujemy, to nie wiem. Szkoda, że nie da się siebie. Tutaj może to krzesełko tutaj tak o. O, niech będzie. I maluj sobie, maluj, my ci nie przeszkadzamy. No, jest już tak w trakcie. Słyszę, że zaczyna płakać nasz Mehmet, ale jest już do nas służący i będzie nam pomagał. Aha, no i chyba go przekręcimy. Chyba go przekręcimy, bo jak montowałam, to widziałam, że to chyba nie o to chodziło, że ona nie mogła do niego podejść, bo łóżeczko to było dlatego, że on do niego podszedł, więc teraz może już będzie mógł do niego podchodzić normalnie. O właśnie, o właśnie, teraz wszystko pasuje, teraz wszystko wygląda już dobrze. Okej. O, na tą komodę nam wystarczy, słuchajcie, tak. Więc wchodzimy sobie tutaj jeszcze raz. Komoda. W takim razie naszą zasłonkę sobie przesuniemy tu. A komodę postawimy tu. Chyba że tutaj, w tym kącie, ale nie, no wcześniej było ładniej. Nie podoba mi się. To myślę, że bez tej komody to po prostu zrobimy. Może tutaj wstawimy jakiegoś misia, czy coś takiego. No, no chociaż czy w dawnych latach były misie znowu. Ale tak jak mówię, nie popadajmy po prostu w takie bardzo skrajności, bo myślę, że może sobie tutaj coś takiego małego, y, śmiesznego stać. O, w łóżeczku moglibyśmy coś postawić. Może takiego misia w łóżeczku w ogóle. O, pamiętacie, w trójce misie mogły być w łóżeczku. No, ale tego się chyba nie postawi, bo on jest taki trochę za duży. Albo konika. Słuchajcie, w wspaniałym stuleciu mieli takie drewniane koniki i tymi konikami się bawili. Ale gdzie no? Drewniany konik walnie naszego Mehmeda w czoło i się nieszczęście zrobi. Dobra, <laughs> bez zabawki na razie darujemy sobie te zabawki. I komodę, dobra, dobra, będzie bez. Ty się nie śmiej, tylko o właśnie, ale mi się podoba ta służba, słuchajcie, wielki plus. Ogólnie akcesoria te styl dawnych lat. Jeżeli chodzi o meble, bardzo kiepsko moim zdaniem, ale jeżeli chodzi o służącego, to bardzo, bardzo duży plus i dlatego służącego się opłacało, ponieważ on po prostu będzie nas we wszystkim wyręczał. Czy to nie jest mega? Obraz ukończony, to chyba nie jest arcydzieło, ale sprzedajmy. Coś chciałaś poczytać. No ale nie poczytasz. Sprzedajmy, jeszcze coś jednego namalujesz. O, maluj na podstawie zdjęcia. Może teraz ci się uda uchwycić tego tutaj? Chyba nie. O, takiego tutaj w rozkroku z deka, ale zawsze tu jakieś inne <laughs> zdjęcie, więc maluj go. Ma już ósmy poziom malowania, zobaczcie. I już zaraz będzie kończyła, także w przyspieszeniu się przyglądamy. Obraz gotowy i to jest tysiąc sześćset dziewięć. Sprzedaj kolekcjonerowi. Coś tam szłaś gotować. Kiepsko.
Położymy to tutaj. Zobaczymy, czy przyjdzie nasz Henryk, za ile jeszcze długo. No to może dokończ, to kontynuuj, jak już położyłaś. A my zobaczymy, czy nasze plony coś tutaj może... No coś nie bardzo, powiem wam. Coś, coś im nie idzie tym plonom. Nawet teraz przytulniej w tym pokoju wiem, że jest taki mały. Mały i w ogóle wiecie, oni się czuję, będą bardzo lubić ten nasz służący i ten nasz Mehmet. W ogóle pozdrawiam też wszystkie osoby, które napisały, że też bardzo lubią Wspaniałe Stulecie i mam propozycję właśnie dla i kilka osób właśnie wśród tych osób napisało mi propozycję imion dla naszych dzieci. Kurczę, bateria mi padła i nie wiem, czy było słychać, co mówiłam na końcu. W każdym razie kilka osób napisało mi propozycję, ale mam propozycję teraz ja dla wszystkich osób, które właśnie Wspaniałe Stulecie oglądały bądź oglądają, żeby wymieniły imiona dziewczynek i chłopców, które, znaczy no wiecie, kobiet, mężczyzn Wspaniałego Stulecia, czy to pierwszej edycji, czy drugiej, że tak powiem, jakieś imiona, które proponujecie dla naszych przyszłych dzieci. Ja sobie wszystkie zapiszę i wśród tych imion będę po prostu wybierała. Jeżeli oglądaliście lub oglądacie Wspaniałe Stulecie, to jest właśnie chwila dla Was, żeby właśnie teraz wpisać jakieś propozycje imion z tego serialu. No słuchajcie, zachrypłam, ale mam nadzieję, że już jest lepiej i jakoś da się tego słuchać. Miałam malutką przerwę w nagrywaniu, dlatego że słuchajcie, skończyło mi się miejsce po prostu na dysku. Nasz Mehmet płacze, więc kto tutaj przyjdzie się nim zająć. Czy ktoś się już wybiera? Na razie nikt. Służący? Nie za bardzo. No to mamusia. Pójdziesz zmienić brudną pieluszkę. Ja też zobaczę, za ile będzie poród za... A, już on się pierwszy udał. Nowy poród będzie za drugi trymestr dwie godziny. To jeszcze troszkę. Co tam się będzie wyprawiało? Pocałuj. Mhm, takie, takie sprawy. A on taki brudny, śmierdzący, zobaczcie. Ojej, ojej. No ale to im nie przeszkadza, jak widać. Dobrze, widzę, że wyrosły tutaj plony, więc tutaj wyślemy naszą właśnie mamusię. O, można ewoluować też. O, łe, jednak. <laughs> Zbierz cały plon. Wszystko już wyzbierała, idzie teraz jeść i zobaczcie, brzuch już gruby. <laughs> Więc już widać, że nowe dziecko w drodze. I tak jak mówię, po tym dziecku zrobimy sobie przerwę i nie będziemy mieć dzieci przez jakiś czas. W sensie dlatego, że wiecie, no po prostu nie chce nam tutaj zawalić całego domu, bo wtedy nie będziemy mogli mm, kontynuować po prostu, więc myślałam jeszcze właśnie nad czym to ja myślałam nad tą komodą, taką bardzo królewską tutaj. W sumie może ładnie by wyglądał też kominek w, w sypialni. Tu jest taki murowany jakby, ale ja ogólnie chciałam kominek bardzo wstawić, już wam pokazuję gdzie. Chciałam mieć kominek tutaj. Tu bardzo go chciałam właśnie mieć. Choć czy on jest tak do końca królewski, ten nowy? No może, może, ale już ten mi się bardziej kojarzy, <laughs> że jest królewski. Dobra, na razie nie kupujemy żadnych kominków, bo ja się tutaj wybrałam po komodę. Tu mi się właśnie strasznie podobała ta komoda i tu bym jakieś pierdółki na tym postawiła. Chciałabym tutaj ten posążek postawić, wiecie, ale on jest bardzo drogi, więc na razie go nie kupujemy. Ale może w przyszłości. Na razie zostawiamy to puste, choć powiem wam, że tak sobie teraz myślę, na chwilę tę komodę przestawię. Chwilowo ją usunęłam, bo tak sobie pomyślałam, że może taką toaletkę w sypialni.
No nie wiem, wtedy chyba nie będzie dojścia do tego. Mhm, tak mi się wydaje. To może toaletkę innym razem, w innym miejscu, może jakieś tutaj dziecko może będzie mieć córkę, więc tutaj córki będą miały toaletkę. Na razie sobie to odpuszczamy. Tu jednak stwierdziłam, że powieszę sobie po prostu okno, bo w tej sypialni jest zawsze bardzo ciemno. I może teraz się zrobi troszkę jaśniej, może odrobinę jest jaśniej. To nasza Emilia jeszcze namaluje, a nie, niech zje i będziemy już resztę robić w kolejnym odcinku, także na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się znowu podobał, bo wiem, że Wam się bardzo podobają odcinki Wyzwania Królewskiego, mi również. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, cześć!